Siemanko, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku, widzowie, do wygrania macie takiego skinka. Jeśli chcecie wygrać, standardowe zasady, zostawiacie łapeczkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie aktualnie piętnaście procent do wpłaty, możecie wpłacić tak jak widzicie tutaj każdą metodą płatności, więc bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. No i jeśli wpłacicie, załóżmy, e, z moim kodzikiem, widzowie, dwadzieścia złotych i macie konto premium, które jest bardzo tanie, możecie zgarnąć takie rękawiczki, więc serdecznie wszystkich zapraszam. No a my dzisiaj mamy tysiąc złotych i przeznaczymy to na nowe skrzyneczki, które, e, pojawiły się w związku z nowym eventem. Były już te, ale tych jeszcze nie było i właśnie te sobie dzisiaj będziemy otwierać. Zaczynamy od najtańszej, czyli Meadow Mist. Razy pięć, trzydzieści jeden złotych wydajemy. Jest jedna kostka, ale to jest ogólnie skrzynka z tych tańszych, więc nie spodziewam się tu jakiegoś wielkiego zarobku. No piętnaście złotych z pierwszej. Te tańsze sobie będziemy tak mm, szybciej, szybciej otwierać, że tak powiem, ale na pewno otworzymy, e, ich sporo na kolejnych odcinkach. Tu mamy dwadzieścia jeden złotych, no dobra, sprzedajemy. Niestety ta skrzyneczka nie oddała. No i przechodzimy do Tropic Spring. No widzowie, pogoda na dworze totalnie oddaje, totalnie oddaje, więc, więc mam nadzieję, że skrzynki też oddadzą, tak? Skrzynki też oddadzą. No tutaj totalnie nie oddało, bo tu będzie chyba z dwa złote z tego. No sześć złotych, a płacimy czterdzieści sześć. No tutaj już mamy lepsze itemki i taką kostkę z chęcią bym przytulił. Ale okej, tu jest lepiej, bo jest ten Emerald, jest ten Water Elemental, jest ten Muertos, siedemdziesiąt jeden złotych. Fajny proficik i na tym sobie tą skrzynkę zostawimy. Lecimy do kolejnej Cherry Blossom za szesnaście złotych, jedna taka skrzyneczka, e, pięć, osiem dyszek. No i tu już mamy dwie kostki, mamy kałaszka, mamy A W P-kę, dużo fajnych kałaszków, więc zobaczymy, co uda się trafić. No nic ciekawego, ten Fire Elemental, e, trzydzieści cztery złote, ale sześćdziesiąt siedem dostajemy z tego. Płacimy osiem dych, więc dycha ponad plecy. No i zostawcie łapeczkę w górę, widzowie. Zostawcie w tym momencie łapeczkę w górę, bo kurczę, lecimy w ogóle z subami, z łapkami. Totalnie, totalnie pięknie, więc bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. No tutaj nie oddała ta skrzyneczka, e, bo w ogóle już siedemnaście koła wbite, już siedemnaście, prawie sto nawet. E, no kolejny raz nie oddała, znaczy może nie prawie sto, bo siedemnaście sześćdziesiąt, ale lecimy, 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 widzowie, lecimy, rozwijamy się, lecimy po dwadzieścia koła do końca roku, mam nadzieję, że się uda. dziewięćdziesiąt jeden złotych, tu fajnie oddało, ale sprzedajmy to sobie i przejdźmy do już skrzyneczki za trzydzieści złotych. Wildflower. No i tutaj dwie kostki, jest Asimov, jest kolejny Asimov. No tu już jest sporo fajnych temków, pięć takich skrzynek będzie kosztowało mnie sto czterdzieści siedem złotych, więc otwórzmy, no i zobaczmy, co tutaj ciekawego poleci. O Boże, o Boże, tragedia, no tragedia naprawdę, trzydzieści jeden ziko. Bardzo słabo, bardzo słabo, ale dajmy jeszcze jedną szansę. Jak tutaj znowu zabierze, No jest lepiej, ale i tak, i tak będzie strata. I tak będzie duża strata, dziewięćdziesiąt pięć złotych. Dobra, i przejdźmy do tej najdroższej skrzynki, czyli Greenery Grasp. No te skrzyneczki i te nazwy to jest w ogóle jakiś hit w tych sk-, e, te nazwy tych skrzynek. No ale tutaj już by się przydało coś trafić dobrego i trafiamy item z górnej półki. Niestety on jest w najgorszym stanie, bo to widać, ale dwieście sześćdziesiąt osiem złotych, a my płacimy sto siedemdziesiąt jeden. Bardzo fajnie oddało, bardzo fajnie oddało. No i chciałbym, żeby tak oddawało, e, cały czas. W ogóle widzowie, jestem, e, po fryzjerze, jestem mega łysy. Do tego dresik Nike'a, wyglądam jak typowy dres, typowy Sebastian. Także zostawcie dla mnie łapeczkę w górę, y, no bo kurczę, trzeba tutaj, e, lecieć, tak? Trzeba lecieć z łapkami. Trochę w ogóle mnie prześwietla, bo nie zasłoniłem do końca rolet, ale mam nadzieję, że to wam nie przeszkadza. Przynajmniej nie musicie patrzeć na moją mordę, e, cały czas. Ale dobra, no ta skrzynka jak na razie jest ok. W ogóle zacząłem gadać z dupą o jakichś innych rzeczach. Dobra, zostawmy, dobra, wiecie co, polećmy z tą skrzynką już do końca balansu i pójdziemy sobie na upgrader. Oczywiście przypominam, że cały czas event trwa, w którym możecie sobie zgarnąć naprawdę fajne itemki, jak będziecie sobie mm, zbierać te punkciki. Oczywiście za otwieranie eventowych skrzynek te punkciki trafiają do waszego ekwipunku. E, ta skrzynka najlepsza, zdecydowanie najlepsza, bo często, tak jak widzicie, oddaje, a jak nie, no to jest mała strata. No i ostatnie pięć sobie otwórzmy. No i zobaczmy, co tutaj ciekawego poleci. Żadnej kostki się niestety nie udało trafić, ale zaraz jakąś kostkę trafimy na upgraderze. Na spokojnie, no tutaj dużo zabrało. Dobra, wiecie co? Mamy te dwanaście sto czterdzieści, to wrzućmy sobie tutaj właśnie wszystko. jeden, dwa, jeden, cztery, dwa. Wrzućmy sobie tutaj, zobaczymy, czy dostaniemy cashback, czy dostaniemy skinka. Uwaga, no niestety, niestety cashback. No ale z moim szczęściem, kto by się tego spodziewał. Okej, dobra, tu... O, tu już jest dwieście dwadzieścia złotych. No to walimy se na Marble Fade'a, lewa strona, upgrade'ik, StatTrak, Marble Fade i to niestety chyba nie doleci. Byłoby lewo dół, byłoby lewo dół. Aha. Jak to możliwe jest? Nie, coś mi tu nie gra, widzowie. Jak to jest możliwe, że mamy tylko tyle pieniążków? Przecież te skrzynki tak nie zabierały. Chy-, chyba, że ja o czymś nie wiem. No dobra, no ale to co? Zróbmy sobie ostatni upgrade w tym momencie. Gucik, fade na lewą stronę. Upgrade'ujemy. Ostatni upgrade w tym odcinku. No i niestety byłaby prawa. Byłaby prawa. No cóż, dzisiaj nie oddało. My się widzimy w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie kanał, bierzcie udział w wymaganiach. No i co? Na razie.